Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag dwunastym odcinku nagram dla was grę pod tytułem Football League dwa tysiące dwadzieścia pięć, więc zapraszam was na profil Realu Poznań, link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi to ponad pięćdziesiąt dziewięć łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad dziesięć tysięcy subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i tych, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to zobaczmy pierwszą jedenastkę. Wychodzi Evans na bramce, Sutena, Gardiro, Davis, Gibson, Cosette, Adams, Beaulieu, Parker i Young. No dobra, to zobaczmy, jak to się sprawdzi. Nawet jak będą reklamy, to nie będę ich wstrzymywał. I tyle. Wczoraj Legia przegrała, Lech wygrał, Jagiellonia wygrała, Raków Częstochowa wygrał. Wszystkie kluby wygrały oprócz Legii Warszawy.
Welcome to the exciting match. Both teams are hungry for the win.
No przyciski, bo to trochę za głośno.
Let's see who is going to take the win home.
Proszę bardzo, nie przymulujemy,
First half is underway here.
tylko gramy.
Keeping possession nicely.
Dobra, podanie. Pędzimy z tym koksem, ale od razu mi zabrał piłkę.
Dispossessed.
Nie martwcie się, w tym tygodniu serwuję dla was wszystko z uśmiechem. Kuja i być może nawet Turbo Kozaka w tą niedzielę po Kuja, ale jeszcze zobaczymy. Bo wasze pytania z Discorda na pewno będą ciężkie, ale na pewno na nie odpowiem.
Good ball movement in a decent position here.
Nie martwcie się, będzie wszystko ok.
Good play, one-on-one. Reads the play beautifully.
O Boże, w trójkę mi to zabrali.
Strikes it in the box. Denied by the keeper.
Obronił Mureka.
Impressive.
Taki trochę jak Lobotka. Lobotkę też mam w składzie jakby co, którego nie mam.
Danger, reverse it for now. Opening quarter of an hour complete. Teams looking to establish control.
Wiele razy już pokazywaliśmy, jak tragicznie może się skończyć
Nice block.
korytarzem życia. Tym razem kierowca zaczął uciekać, myśląc, że to koniec.
Dawaj, dawaj.
Heavy shot.
Blisko, blisko jestem.
It's Plenty of power on that.
Jeny, to było coś niesamowitego, obronił, ale ja już się powoli rozkręcam.
Great anticipation there. The goalkeeper has done exceptionally well.
Potraktował jako cyrkowe
Heavy shot. A great save.
Jest, i to jeszcze od słupka się odbiła ta piłka i wygrywam z drużyną przeciwną jeden do zera.
Real class. The score is now zero one.
Dobra, zobaczmy, jak to się dalej potoczy.
Might be able to get in behind the defence.
Przeciwko nim.
I jadącej z naprzeciwka.
Good ball movement and a decent position here.
Teraz już
What a great opportunity.
Jest! Myślałem, że to nie strzela, ale jednak dałem radę.
Proving unstoppable today.
W lewy dolny róg. Tak jest. Teraz utrzymać tą przewagę i do domu.
o utraconym prawie jazdy wymyślił. Nigdy nie posiadał uprawnień do kierowania pojazdem.
Dobra. Mogę to pominąć i tyle.
A slight wobble, but still commanding the scoreline.
Nie ma żadnej reklamy.
Odurzających policjanci
Beautiful footwork.
Ale to już ominąłem.
Nice through ball.
Nawet do mojej bramki nie podeszliście, ani mi nie strzeliliście gola.
Knocks it towards to the front.
Kurde, i co mam tu powiedzieć?
Pushing it forward.
Na pewno bym błysnął inteligentem, ale jednak nie za bardzo.
Knocks it towards to the front. What a perfect hat-trick!
Bo po prostu wygrywam już trzy do zera. Reiners, Reiners strzelił gola na trzy do zera i wygrywam właśnie tyle z tym oto przeciwnym klubem.
Kierujący stwarzał funkcjonariusz w końcu zrezygnował z
Nie miałby szans tego obronić, nie miałby szans.
Despite that setback, still in the driving seat.
sześć minut.
Pushing it forward.
Dobra, niech będzie. Zabierz. I tak prowadzę trzy do zera, to co wy mi możecie zrobić?
Looking for options. Great intervention that ended the opposition players pushing forward.
Proszę, koniec pierwszej połowy.
The game hasn't gone their way.
R to to jest do powtórki. To powtórek nie muszę używać i tyle.
Gdzie w Polsce można zjeść najlepsze karpacze?
Tak samo było przed Turbo Kozakiem w tamtą niedzielę.
W Drohiczynie.
Taka sama reklama, identyczna.
nie przeletki.
Identyczna reklama przed Turbo Kozakiem w tamtą niedzielę, ale to była wtedy szósta część. A w tą niedzielę będzie siódma część, o ile coś mojemu bramkarzowi nie wyskoczy, to wtedy będę miał czas i w ogóle.
The two teams have swapped sides and we are now ready for the second half.
On mógł kombinować, to policjanci też sobie wykombinowali inaczej.
Pushing it forward. Heavy shot.
Jeny, z takiej odległości cztery do zera. I to jeszcze kto? Reinels. Albo ten, który zdobył złotą piłkę. Przez niewdzięczne zachowanie Dembele prawie Belewy zdobył złotą piłkę. Ale tutaj są inne nazwiska, to mi się coś pomyliło, kurde.
Rzeczywiście definitywnie zakończy, ponieważ no, już mamy
R nie będę używał, bo nie potrzebuję powtórek.
Still in control of the scoreline, and that's a wake-up call.
Najwyżej se zobaczę na filmiku na YouTubie, jak to będzie.
Keeping possession nicely.
It's in! Plenty of power on that!
Obrona. Nie ma. Nie pozwolę.
That's goalkeeping masterclass!
Nie pozwolę na żadną bramkę.
Crossing in from the corner.
Musi być wybicie.
Poniekąd tak. Możemy trochę sobie przybliżyć te jego życie.
Wybicie. Ja steruję, ja steruję, spokojnie.
Heavy shot. Goalkeeper relatively untroubled.
Potem wielki skok na skrócie,
Two-thirds through, players showing signs of fatigue.
Ja nie mogę. Jestem sam na sam z bramkarzem.
It's in! Plenty of power on that!
Nie wierzę, jeszcze się cofnąłem z tą piłką.
What an amazing save! The keeper just saved the team!
Nie, nie poszłem do przodu, tylko się cofnąłem.
Do they still have a chance?
Mój zawodnik się cofnął.
Time is ticking.
I teraz będzie gol.
Oh, brilliant goalkeeping!
Nie, z tego by nie było gola żadnego.
Byliśmy duża część ptaków
Dziękuję.
Good play, one-on-one.
Teraz, teraz.
Just cutting off the supply.
No niestety, siedemdziesiąta pierwsza minuta i nadal cztery do zera.
Looking for options.
Jeszcze się trzymamy cztery do zera.
Steps up to steal the ball. Danger, reverse it for now.
Wesoła wyprawa na All Inclusive do ciepłych miejsc.
Heavy shot. Missed only by inches.
No, odbiło się od jego nogi i mamy rzut rożny.
Subs getting ready.
Rezerwowe mole wchodzi za Pechera.
Teraz są już dane między Egiptem.
Long pass.
Chcielibyśmy pokazać taką, można powiedzieć, oprawę
No nie tak dośrodkowałem tym palcem i teraz kontra drużyny przeciwnej.
Reads the play beautifully. Beautiful footwork.
Powiedzenia na wiosnę.
Lecimy dalej.
Might be able to get in behind the defence.
Komentator ze mnie niezły.
It has got to be.
Obrona, Evan.
Brilliant anticipation from the goalkeeper.
Co to było? Do obrony. Praktycznie nic.
Miesiąc, a niektórzy z naszych obecnych reporterów
Square pass. Great opportunity for a great player, but not a great finish.
Nie wierzę. Jakbym to strzelił, to byłoby po prostu coś niesamowitego.
It's a substitution.
Kumar wchodzi, a wchodzi Maraka. Ale to w drużynie przeciwnej, nie u mnie.
Sending it deep.
osiemdziesiąta dziewiąta minuta. No i już prawie koniec meczu.
Good ball movement and a decent position here.
Za chwilę kończę ten filmik i tyle.
Chances on.
I doczekajcie się na jutrzejszego ja na godzinę trzynastą zero zero.
Oh, good save. Good play, one-on-one.
Będzie niesamowicie. Wierzę w was, że będziecie licznie oglądać mój filmik, moi wierni widzowie.
Pushing it forward. Referee has The whistle, and we have a final score.
A z hejterami lepiej się nie odzywać, do nich nie będzie spokój. Dobra, wygraliśmy właśnie ten mecz.
What a hearty victory! The leaders are really enjoying
Wygrałem ten mecz cztery do zera i cieszę się z wygranej mojego zespołu Palade Play czy coś takiego.
Farby Magnat zostały stworzone po to, by twoje wnętrze wyglądało pięknie, a ciebie otaczała harmonia.
Dobra, mogę pominąć tą reklamę, proszę bardzo.
in the game.
Premia do nagród łącznie dwieście monet. Jestem pierwszy w tabeli, więc następny mecz będę grał przeciwko Limpopo, ale to dopiero już w trzynastym odcinku, jeszcze przed Turbo Kozakiem w tą nie- niedzielę. No dobra, to na dziś i tyle na tym moim filmiku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka z wersji gry, która ma być w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Football League dwa tysiące dwudziesty piąty, a później dwa tysiące dwudziesty szósty, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno, subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i to ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, elo, pa, mordy, życzę wam miłego dnia. Pamiętajcie, w następnym odcinku i w następnej serii nagrywam dalszą część tej kariery. Trzymajcie się, do zobaczenia.
Tak jak zacząłem swoją